No Janek, czyń honory. A ja się szykuję do sprzątania. No otwieraj! No otwieraj! No na co czekamy? No, tu ja może pokażę, bo ty coś nie mrawo dzisiaj. Pierwsze, co chcę pokazać, listki są dostępne, bardzo ładne. Takie roślinki. Tego nie było wcześniej, dlatego wziąłem troszkę więcej takiej zieleniny. Druga rzecz, której nie było wcześniej, no to takie gwiazdki właśnie świąteczne. No troszkę po nie w czasie, ale warto było wziąć troszkę tego, bo naprawdę ładnie wygląda. No, seria Frozen się kłania, tak? Kraina lodu, można sobie zrobić właśnie jakieś dodatkowe elementy w tym klimacie. To jest druga rzecz, którą chciałem pokazać. No i trzecia też się rzuca w oczy, daszki czerwone, żeby jakiś dach zbudować właśnie z tego. Zawsze jest tych klocków mało, albo jest ich właśnie na tyle, żeby zrobić coś małego. A teraz mam nadzieję, że uda nam się coś zbudować większego. Janek, co? Takie właśnie skosiki. Może niekoniecznie jest to najbardziej opłacalna forma kupowania klocków, ale są one na miejscu, dostępne, więc dlatego wziąłem ich właśnie tyle, ile ich widać. O, Janek jest tak zainteresowany klockami, że aż przechodzi za kamerę. No i jeszcze takie beczułeczki czerwone. Takie strażackie gaśnice mi przychodzą na myśl, dlatego też tego jest dość sporo, się tutaj wala. Janek, no nie grzebiesz, tylko wolisz patrzeć tutaj w kamerę? Okej, to się zdziwiłem troszkę, wiesz, na wieczór. Mamy jeszcze zielone skosiki. Też bardzo ładne. Tak, i czy coś jeszcze było ciekawego? O, tego miałem wziąć więcej i zapomniałem. Wrzuciłem po prostu na spód jedną szybę <laughs> i zapomniałem dokoptować więcej, ale i tak no, w sumie by się nie zmieściło. Coś by tutaj ucierpiało, albo daszki, albo ta właśnie zielenina. I tak to właśnie wygląda. Taki skromny pick a brick. Tak, Janek? Nawet ty nie jesteś za bardzo zainteresowany, co? Nie? Już tak, taka mniejszy hype jak ostatnio. Co tu można więcej? Tak, Janek? Ewentualnie możesz coś właśnie sobie poniszczyć. Patrz, może sobie coś zdemontować, tak? Albo coś przyczepić do tego. No, tak więc pozdrawiamy. O Jezu. O, już się wciągamy w zabawę, okej. No poleciało pod szafę, no dzięki. Część pod szafę, pod kanapę i tak wieczór nam zleci. Więc pozdrawiam, do następnego. Cześć. A teraz musimy tutaj, Janek, do kubełeczków. No. Damy radę? Masz tutaj. Tu masz. I segreguj teraz. Proszę. No. Albo syp jak leci. O. O. Sypiemy? No, no to dawaj. <laughs>